W czwartek, dwudziestego drugiego sierpnia, w pięknej wiacie na terenie Dziennego Domu Pobytu Zielona Przystań w Cybince odbyła się trzecia edycja Biesiady Seniorów.
Po raz kolejny organizujemy tutaj w Zielonej Przystani Biesiadę Seniorów. E, bardzo mi zależy na tym, żeby stało się to cyklicznym wydarzeniem, wpisanym w nasz kalendarz, taki na zakończenie właśnie tego sezonu wakacyjnego, tak żeby e, seniorzy z okolicznych e, placówek, z którymi współpracujemy, rzeczywiście mieli okazję na spokojnie posiedzieć, e, razem zaśpiewać kilka piosenek z lat młodości, no i po prostu miło pospędzać czas.
Uczestników biesiady odwiedziła pani Regina Waszkiewicz, wicestarosta słubicki.
Ja bardzo podziękowałam seniorom za zaproszenie. Naprawdę jestem zaszczycona. Widzę, że bardzo dużo osób przyjechało, rzeczywiście się integruje i takie imprezy pokazują, jak bardzo potrzebna jest właśnie taka inicjatywa dotycząca wspierania seniorów. Planujemy ciągły rozwój, e, wspieranie zarówno jeżeli chodzi o infrastrukturę, jak i właśnie w środki finansowe, tak żeby coraz więcej inicjatyw tego typu było. Fajna zabawa, e, wspólne biesiadowanie. Właśnie miałam okazję śpiewać z seniorami piosenkę o cyganeczce. Myślę, że gdyby nie te spotkania, to rzeczywiście, gdyby nie to, że y, inni stwarzają możliwość, to pewnie ci ludzie, jeżeli są samotni, siedzieliby w domu, a tak to mają okazję się spotkać i widać, że oni są z tego powodu bardzo zadowoleni. Naprawdę widać, że są zadowoleni, że mają okazję się spotkać, pośpiewać, pobiesiadować.
Jesień zapowiada się aktywnie, rzeczywiście. W pierwszej połowie planujemy wyjazd nad morze, taki trzydniowy. Mamy nadzieję, że pogoda dopisze. W październiku natomiast będziemy świętować miesiąc seniorów. To jest ich święto i główne aktywności będą właśnie skierowane na to, żeby celebrować ten czas, jakim jest starość. Ale o to chodzi, żeby rzeczywiście Ta emerytura, czas renty odpoczynku był rzeczywiście czasem odpoczynku, żeby mogli tutaj do nas przyjść, zapomnieć o swoich troskach, problemach, ewentualnie nam się wygadać, bo przy obecnym tempie życia rodziny wpadają, wypadają i my często jesteśmy właśnie tymi osobami, do których najwięcej informacji trafia tak naprawdę i, i jesteśmy takimi pośrednikami. Rzeczywiście to jest czasami bardzo trudne, ale y, takie dni jak dzisiaj, kiedy widzimy, że ci nasi seniorzy są zadowoleni z tego, y, co im proponujemy, że czują się u nas dobrze, y, jest taką naprawdę dużą y, nagrodą i, i rzeczywiście odbiciem takim dla nas, że czują się dobrze tutaj.
Coroczna biesiada seniorów w Zielonej Przystani to już stały punkt programu współpracujących ze sobą domów dziennego pobytu, a zadowolenie uczestników jest potwierdzeniem faktu, że ta forma integracji zdecydowanie się sprawdza.